Nałogowe łajdaczenie się i skoki narciarskie, skoki narciarskie i nałogowe łajdaczenie się. Nie wiedzieć czemu te dwie dyscypliny od zawsze szły ze sobą w parze. Skoczkowie to relatywnie niewielka, hermetyczna grupa. Profesjonalistów startujących w Pucharze Świata jest ledwie kilkuset. Na najwyższym szczeblu rywalizuje jedynie śmietanka. Tak było od zarania. I w tej śmietance nigdy nie brakowało delikwentów, którzy pomiędzy zawodami lubili raczyć się najróżniejszymi trunkami, wszczynać burdy czy zapadać się pod ziemię. I nie chodzi nawet o sam alkohol. Oto top sześć niepokonanych, ciekawych i niestety tragicznych osobowości ze świata skoków. jeden. Matti Nykaenen. Od tego nazwiska można rozpocząć zarówno zestawienie najlepszych, jak i najbardziej pomylonych skoczków w historii. Matti Nykaenen, czterokrotny mistrz olimpijski i pięciokrotny mistrz świata. Człowiek, który cztery razy sięgał po kryształową kulę. Co tu dużo mówić? Legenda. Fin już jako skoczek potrafił nieźle nawywijać, ale najbardziej szalone lata przyszły długo po tym, jak zrezygnował z zawodowego sportu. Wraz z odpięciem nart odpiął wrotki. Super utytułowany zawodnik regularnie trafiał do pierdla za przemoc w rodzinie, ale w święta Bożego Narodzenia w dwa tysiące dziewiątym roku przeszedł samego siebie. Po prostu przesadził. Fin próbował udusić swoją czwartą żonę paskiem od szlafroka.
Merry Christmas, everyone.
Szereg badań psychiatrycznych wykazał, że Matti cierpi na zespół nadpobudliwości psychoruchowej. Miał także inny zespół, muzyczny. Wydał nawet trzy albumy studyjne. A gdy zabrakło mu forsy na życie i picie, to wymyślił sobie, że sprzeda wszystkie wywalczone medale. I całe szczęście, że zanim zdążył pozbyć się bezcennych zdobyczy, to do jego drzwi zapukało Helsińskie Muzeum Sportu, gotowe odkupić krążki i udostępnić je kibicom. To by dopiero było, gdyby wylądowały w Lombardzie.
Alkohol był nieodłącznym elementem mojego życia. Po zawodach czy obozach piliśmy bardzo dużo. Nie było tak, że ktoś mnie rozpijał, sam chciałem się porządnie nawalić.
Pełna historia czterdziestosześciokrotnego triumfatora konkursów Pucharu Świata niebawem na Niepokonanych. dwa. Mateusz Rutkowski. Mit Mateusza Rutkowskiego długimi latami rósł jak na drożdżach. W końcu któż nie słyszał o młodym, rozwydrzonym góralu, który na młodzieżowych mistrzostwach świata pokazał Austriakom, Niemcom, Finom i Norwegom, gdzie raki zimują. Zresztą rzućcie okiem na to słynne zdjęcie. Czerwone włosy, okulary i świeżo upieczony mistrz u boku trenera Heinza Kuttina.
Skoczek ze Skrzypnego jako trzeci Polak w historii pokonał magiczną wówczas barierę dwustu metrów. Zrobił się wokół niego szum. Mateusz nie stronił od piwa, więc szybko przytył. Gdy miał ledwie dziewiętnaście lat, został wyrzucony z kadry za jazdę po pijaku. W centrum Zakopanego dmuchnął dwa promile. W wieku dwudziestu jeden lat zawodnik okrzyknięty następcą Adama Małysza zszedł ze sceny pokonany.
Czasem zdarzy mi się wypić piwo, ale wódy nie piję. W ogóle. Piwo lubię. Po pracy. Jak chyba każdy. Muszę też powiedzieć, że gdy skakałem, to też nie piłem wódy. Było piwo i drinki, ale nie wóda.
Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o Mateuszu Rutkowskim, to kliknijcie w odnośnik do całego filmu, który pojawi się na ekranie. trzy. Janne Ahonen. Planica, dwudziestego marca dwa tysiące piątego roku. Na belce siada Janne Ahonen. Odpycha się, wybija i oddaje jeden z najbardziej ikonicznych skoków narciarskich w dziejach. dwieście czterdzieści metrów. Niestety rekord świata nie może zostać uznany, bo Fin nie ustał próby i przyrżnął głową w zbity śnieg. To było coś.
Pamiętam, że kiedy podbiegł do mnie personel medyczny, próbowałem go odpędzić i starałem się uciec. Odmówiłem odwiezienia do szpitala, ponieważ obawiałem się badania krwi. Nie chciałem, żeby wszyscy dowiedzieli się, ile mam promili. Było mi strasznie głupio.
Głupio, bo jak się okazało, lot rodem z D S J poprzedziła całonocna balanga.
Wypiliśmy z chłopakami skrzynkę piwa w pokojowym hotelu. Później postanowiliśmy udać się w miasto. Odwiedziliśmy wszystkie możliwe knajpy. Rano po powrocie do hotelu wyszedłem na balkon i zapaliłem papierosa. Dopiero wtedy dotarło do mnie, jaki byłem głupi. Powiedziałem do kolegów, że za chwilę będziemy startować na największej skoczni świata.
Biografia Janne, zatytułowana Królewski Orzeł, była bestsellerem. To właśnie w niej Fin opisał te i wiele innych anegdot związanych z nocnymi eskapadami. A jeśli chcesz być na bieżąco i kręcą cię sportowe typy spod ciemnej gwiazdy, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Nie zapomnij także o wciśnięciu dzwoneczka, który powiadomi cię o wszelkiego rodzaju nowościach. Dość tej autopromocji. Wróćmy do meritum. cztery. Lars Bystoel. Szczekacz, amator czterdziestoprocentowych trunków oraz marihuany, a zarazem złoty medalista olimpijski na normalnej skoczni z Turynu. dwa tysiące szósty rok, to właśnie wtedy Norweg pokazał niedowiarkom, że niemożliwe nie istnieje. Ale co z tego, skoro już kilkanaście miesięcy później zaczął wylewać żale dziennikarzom. Mówił, że wzmaga się w nim agresja, a picia to już nawet nie kontroluje. Obiecywał poprawę, ale w Wielkanoc dwa tysiące siódmego roku wdał się w burdę w pubie. Najpierw dumny mistrz szarpał się z klientami, później z ochroną, a na koniec z mundurowymi. Nocne zawody Norweg zakończył na myjce. Wybryk kosztował skoczka cztery tysiące koron, czyli około tysiąc osiemset złotych.
To wydarzenie miało miejsce podczas mojego urlopu, po sezonie. Nigdy nie zrobiłbym czegoś takiego w trakcie sezonu. Jeśli chodzi o ilość spożytego przeze mnie alkoholu, to można powiedzieć, że była ona w normie.
W dwa tysiące dziewiątym roku Lars Bystøl wyleciał z kadry na dobre. Badania krwi potwierdziły, że sportowiec popalał towiec, czyli trawkę. A jeszcze przed wielkim triumfem skoczek omal nie utonął po tym, jak po bójce na jachcie wpadł do jeziora i złamał sobie żuchwę. pięć. Rok Benkovic. Nie tylko Lars Bystøl wkradł się przebojem do serc kibiców, po czym, jak gdyby nigdy nic, zniknął. Podobny manewr wykonał Rok Benkovic. Triumf Słoweńca na Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie w dwa tysiące piątym roku to chyba jeszcze większa sensacja niż wcześniej wspomniane zwycięstwo Norwega. Różnica jest jedna. Sukcesy Roka nie przeplatały się z ekscesami. W tej historii nie było wódki, dragów czy jazdy na podwójnym gazie, ale jest na tyle ciekawa, by ją przypomnieć. Młodocianego mistrza przytłoczyła sława. Po wejściu na szczyt zawodnik przestał być przezroczysty dla fotoreporterów, a że był raczej introwertykiem, to postanowił rzucić skoki w diabły.
Wolałbym, aby ludzie mnie nie rozpoznawali, ale jestem skoczkiem, więc o to jest trudno. Szczerze mówiąc, to chciałbym być zupełnie nieznany, ale na to niestety nie ma szans.
Rok Benkovic jest najbielszą wśród czarnych owiec, o których traktuje ten film. To self-made man. Po zakończeniu kariery Słoweniec utrzymywał się z pokera. Później został jednym z najbardziej cenionych słoweńskich ekspertów w dziedzinie kryptowalut. I to się ceni. sześć. Paweł Karelin. Żarty na bok, bo nie wszystkie nieodpowiedzialne wybryki to humoreski, które można opowiadać kumplom przy piwie. Paweł Karelin zginął w wypadku samochodowym. W dwa tysiące jedenastym roku roztrzaskał swojego Mercedesa, prowadząc pod wpływem. Auto było niesprawne, w kole pękła opona, a po zderzeniu z ciężarówką nie zadziałały poduszki powietrzne. Młody Rosjanin jechał bez ważnego prawa jazdy. Stracił je po tym, jak nie chciał dmuchnąć w alkomat podczas rutynowej kontroli kilka tygodni wcześniej. Sekcja zwłok wykazała, że gdy doszło do wypadku, Paweł miał ponad półtora promila. Odszedł w wieku dwudziestu jeden lat. Był wschodzącą gwiazdą rosyjskich skoków.